Cześć, cześć, jestem PavelG, witam was na kolejnym odcinku z Minecrafta. Nie wiem, jaki ten film nosi tytuł, jeszcze nie wymyśliłem. Ale sobie kontynuujemy tutaj grę. Dobra, dorzucamy węgla trochę. Więcej schodków. O, dobra, można tutaj dokończyć w końcu stawianie. Gdzie jest muzyka minecraftowa? Halo. O, jest. Teraz jak tutaj zrobić? Pojedynczy raczej. O, tutaj się to skopie. Powinno to jakoś zagrać. Tu, tu. I ostatni, o, tu. No, jest, są drzwi, są drzwi, jest bezpiecznie. Więc widzowie, zobaczymy, co dzisiaj pewnie będziemy trochę kopać dzisiaj. To mi się już nie przyda. E, jedzenie mam przepalone. A to mi to żelazo przepal. Tak, e, zrobimy sobie kill off. Tak, tak. Idziemy dzisiaj do cave'a, więc ja zrobię dwa kilofy na zaś. Jakąś skrzynkę sobie walnę. O, dwie nawet. O, nad tym. Sobie tutaj zostawię. Resztę wezmę, zjem sobie coś i pójdziemy jeszcze poszukać zwierzątek. Jest nadal noc, ja nadal nie mam łóżka. Jeszcze już dzień roi powoli. Już tyle, więc może znajdziemy coś. Tutaj mam oznaczone, że jest domek. Może mi się uda w końcu znaleźć te owieczki wyczekiwane. Bo naprawdę chciałbym. A tutaj są same brzozy, ja tak nie lubię drzew brzozowych. Taki biom. No się będziemy stąd wyprowadzać. Na razie chcę tutaj sobie zostać. O, pszczółkę widzę. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie, będzie. Nie wiem jeszcze, jak wychodzi ten. Ale już będzie dziękuję za to, że oglądacie moje filmy, że jesteście tutaj ze mną. Więc nie zapomnijcie, że zostawić łapkę w górę, subika. Oczywiście walnijcie jeszcze w dzwonek i napiszcie w komentarzu, co mogę zmienić w tym daily, które aktualnie prowadzę. Będę czytał komentarze na bieżąco i będę też na bieżąco to wprowadzał w innych filmach. Bo teraz będą kolejne dwa filmy z Minecrafta. Mikołajkowy film z Fortnite'a był. Może będą jeszcze więcej filmów z Fortnite'a, nie wiem, muszę zobaczyć. Jak tak, to, to tak, jak nie, to nie. O! Jest owca! He.
No, bo... Kurde, siekierka mi się skończyła. Nie mam miecza. Chodź. Muszę zużyć ten kilof. O, chodź tu. Kilof do atakowania jest średni. Jednej wełny jeszcze akurat, no kurde, tylko jednej. No mam, że ta muzyka Minecraftowa do mnie coraz bardziej przemawia. Dać wam muzyki z gier. To jest taki klimat, daje swojski, jakbyś się grało w tą grę. Jest naprawdę fajne. Będę coraz częściej wam zostawił muzykę z na przykład Minecrafta czy Fortnite'a. Że te moje piosenki niezbyt mi się wpasowują. Wiecie, no jakby to była jakaś seria fabularna czy coś takiego, no to tak, no to wstawki moje... Okej. Głęboki? Woda jest. O cholera. Nie mam nic, żeby z nim walczyć, więc na razie podziękuję. Tutaj wrócimy jeszcze. Ale muszę znaleźć to jedną owcę, no. Wiecie, no to minimapy, którą wy też widzicie. Nie chcę kurczaków. Chcę łowcę. A to w tamtą stronę może pójdę. Wyświetla, że są jakieś zwierzęta. Gdzieś tu na powierzchni. A, kura. Tak, kury wszędzie. Pójdźmy gdzieś tam, może w głąb bardziej. Tam. Ej, to jest góra. E, chyba wiem, gdzie się przeniosę. Ale ładnie to wygląda. No, do tej góry się przeprowadzimy za jakiś czas. Nie chcę akurat z obiomu uciekać, ale... Ale nie, naprawdę góra jest ładnie wygenerowana. Mamy tych owiec cały czas. Nie chcę krów. Świń też nie, owce. Jest... O! Są. Jedną tylko muszę spacyfikować. Dawaj. Weł. Ne. Ty. O. Dobra, możemy do domu wrócić. No już łóżeczko, więc będę zadowolony. <laughs> Nie no, te filmy jak widzicie nie są za długie wszystkie. To nie wiem, który jest siódmy już film. Podczas całego daily. Chodź pochodnia. Więc tak powoli. siódmego grudnia i siódmy dzień daily.
No tutaj możecie się stricte często spodziewać Minecrafta, tych moich technologicznych trochę filmów. Tam chyba pojutrze będziecie mieli film z oceny mojego MacBooka, jak się sprawuje. No, tak jak już dłużej na nim siedzę. Więc tam możecie, że będzie fajny film, fajnie zrobiony. Mam przynajmniej tę nadzieję, że mi to wyjdzie, bo jeszcze tego nie nagrałem. <laughs> To nagrywał albo jutro, albo pojutrze. I kiedy nagrałem ten film, więc też tak trochę szybciej niż te filmy wychodzą. Bo ja to wszystko nagrałem z tygodniowym wyprzedzeniem, przez to, że jeszcze szkołę mam. Ła. I możliwe, że będzie bardzo fajny film. I gdzieś tak zaraz będzie mijał tydzień, odkąd mam tego MacBooka i odkąd na nim pracuję. Więc takie trochę dłuższa recenzja by była. I się tak wspinałem pod tą górę? Nie pamiętam. Ja siekierę muszę zrobić. A, bardzo możliwe, że się wspinałem, no. Też fajny biom. Nie, na razie jestem tutaj w tym cave'ie moim. I zamknąłem. Tak, zamknąłem. Zrobię sobie półpłytki drewniane. Siup. Dobra, brakuje mi jeszcze jednego drewienka. Akurat na narzędzia, patyki. I to. Dobra, się ładnie zamykają. Robić na przycisk, a to chciałem sobie zrobić siekierę. Możliwe, że będę sobie tutaj, widzowie, instalował jakieś mody jeszcze dodatkowe, które trochę urozmaicą grę, bo tutaj są wszystkie te craftingi, jakie są dostępne w Minecrafcie tylko. Że ja nigdy nie wiem, jak się robiło, gdzieś tutaj to widziałem.
Niżej to było, a może... Nie, niżej. O, jak to się... A, łańcuchy się daje. O, to nie wiedziałem. Ja się też coś dowiaduję ciągle grając w tę grę. Nie no, ale tak wiecie, widzowie. To jest mine. Tego nie było. Dobra, pójdziemy spać, wstajemy rano i robimy zejście do kopalni. Klasyczne moje zejście do kopalni, więc tutaj macie widzowie. Timelapsa widzimy się już na dole, jak zejdę. Jestem w jakim, jakiegoś cave'a tu znalazłem. Jakiś surowce typu żelazo. Mi się już przydało. Pamiętam, muszę pamiętać jak wrócić, więc to jest węgiel, to nie. U, Edek. Tak. Czy będę miał... Ha! Mam grasa. Zarąbiście. Dobra, tu jest węgiel, to nie, nie potrzebuję na razie. Ha, zombiak. Ha. Nie gacka! Czy jest jakiś achievement za zabicie gacka? No ja cię nie mogę. Dobra, gdzieś tutaj było to wyjście. Tak, tutaj. Dobra, więc nie ma co. Chyba będę musiał zejść po surowce. Wyjście zamurować. Dobra. Dobra, widzę, wracamy do timelapsa. Szybko sobie zobaczę, co tam jest w tym cave'ie i widzimy się na dole. Dobra widzowie, teraz jesteśmy na poziomie dwunastym, jak widzicie. Ja sobie tutaj zrobię bazę wypadową. Chodzę nam na dwunastym się kiedyś najlepiej kopało diamenty. Nie wiem jak to jest teraz, bo mówię, ja nie gram w nowsze wersje Minecrafta niż w sumie trzynaście. Nie no, cztery na, chyba jeden dziewiętnaście jest moją ulubioną. Ale nie pamiętam, ja dawno po prostu nie grałem, więc po prostu jestem z tej bazy, zrobię sobie taką tutaj chwilę tutaj pokopię.
No oczywiście będziemy schodzić sobie dalej, ale to widzowie zobaczycie już chyba na następnym filmie, chociaż tu mam jakiegoś cave'a. Dobra, zejdziemy sobie jeszcze na te, tego cave'a tam. Intrygował. Niżej po prostu. Tu. No i to muszę znowu skopać. Tego już kopię. Hop. To jest Deep Slate, ten, tak? To jest Deep Slate, czy jak to się tam nazywa? Chyba Deep Slate, no. Już jest Deep Slate cave, więc może tutaj znajdziemy jakieś diamenty. Tam jest żelazo, widzę. O kurde. Żelazo nie wysadził. Dobra, ja to żelazo szybko sobie skopię. Potrzebuję na kilo żelazny. Czy taka szybka eksploracja. No, żelazo. No, mam. Yy, tak jest, tutaj spadłem. Yy, szybko na górę, szybko na górę, szybko na górę, szybko. To jeszcze to jest szybko. Węgiel. Tu jest ten biom fajny. Aksolotla mogę mieć. Tutaj respią. Jo, ale fajnie. Kurde i wy. Dobra, widzowie, ja sobie wracam tam do mojej bazy wypadowej. Tak, fajnie. O, tu jest jeszcze żelazo, bym przegapił. Ach, pojedyncze. Gdzieś tu węgiel, to go wykopię na szybko. Bo węgiel zawsze się przyda do przepalania. Ja się trochę długo kopię ten kobalt. Węgiel. <laughs> Tak go nazwijmy. O. Tak, tak. Tak.
Dobra, ja sobie wyjdę wyżej. Tu, tu, tu. Dobra, widzowie. Ja wam dziękuję za ten film. Pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, subika i dzwonek, bo to jest w sumie najważniejsze, żebym mógł się rozwijać. Dziękuję wam za ten odcinek. Widzimy się już jutro na kolejnym filmie. Może to będzie znowu Fortnite. Zobaczymy, na co będę miał siłę. Więc dziękuję wam za oglądanie i życzę wam miłego dnia. Czołem! Dobra.